Okazuje się, że większość ludzi ma deficyty jednego neuroprzekaźnika, który odpowiedzialny jest za pamięć, koncentrację i nawet kreowanie wspomnień. I możesz uczyć się czegoś przez tydzień, dwa tygodnie i nie będziesz mógł nic zapamiętać. Jest to acetylocholina. I acetylocholina ma dużo też wspólnego z koncentracją, a oczywiście dopaminie wszystko jest przyznawane. Głównym źródłem choliny są jajka, a głównie żółtka jaj. Warto również jeść borówki czy migdały. Nie wiem, czy wiesz, ale podroby również będą wpływały pozytywnie na acetylocholinę. Pomocnym będzie suplementowanie C D P choliny oraz fosfatydyloseryny, jeżeli wiesz, jak to wszystko połączyć. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak to wszystko działa i dlaczego ta acetylocholina jest tak ważna, to zobacz film w opisie tego filmu i widzimy się po drugiej stronie.